Dobry wieczór. Chciałabym Wam przedstawić dzisiaj pewną kobietę. Nazywa się Kinga Drewniak. Jest menedżerem w Forever Living Products. Jest też położną, jest mamą. Chciałam Wam pokazać właśnie, jak, jak wygląda praca medyków w network marketingu. Zaraz zaproszę też właśnie Kingę do, do tej rozmowy, żeby, żebyśmy mogły już tu sobie zacząć. Ok. Wysyłam zaproszenie. Momencik. Bo zapomniałam. <laughs> Zapomniałam, jak tu się zaprasza gości. Więc sekundkę zaczekajcie. Dobra. To nie, momencik. No tak mi to Facebook robi, że sobie zapomniałam. Będziemy sobie tak siedzieć teraz i się <laughs> zastanawiać. Okej, dobra. <laughs> Nie ma to jak... O, jesteś, jesteś.
Cześć.
Cześć, Kinga. Nie widzę Ciebie, co prawda, ale słyszę.
Ja też ciebie nie widzę.
Ale podejrzewam, że jest okej. Na, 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 napiszcie proszę, czy, czy widzicie obie nas na tej transmisji, bo czasami taki Facebook płata sobie właśnie figle.
No, myślę, że tak, ale...
Okej. No dobra, na ślepo lećmy <laughs> w takim razie. Kinga, ja Ciebie tutaj zaprosiłam, żeby pokazać moim oglądającym, obserwującym, jak wygląda praca networkowa u osób takich medycznych. Chciałam właśnie pokazać też, czy zadać takie pytanie, czy nam jest łatwiej, czy gorzej, jak to wygląda. Powiedziałam już o Tobie, że jesteś menadżerem świeżo upieczonym w firmie Forever. To jest taki kluczowy awans, który tutaj w firmie, do którego właściwie dążymy te osoby, które chcą czegoś w życiu więcej.
I byłoby mi miło, gdybyś powiedziała parę słów o sobie, bo na pewno jeszcze tutaj z mojej strony nikt Ciebie nie zna.
Mhm.
Gdybyś mogła opowiedzieć troszkę o sobie.
Jasne. Dziękuję Ci bardzo za zaproszenie. Jest mi miło, bo też nie znamy się osobiście, więc to też jest takie, że po prostu gdzieś te drogi w tym network marketingu mimo wszystko się schodzą, ludzi, którzy się zupełnie nie znają. Ja nazywam się Kinga Drewniak i jestem świeżo upieczonym menadżerem, bo z końcem stycznia wypracowałam razem z zespołem swoim awans na menadżera. Jestem też położną, doradcą laktacyjnym i potrójną mamą, która ma maluchy u boku, dwa, sześć i osiem lat, więc to są naprawdę jeszcze dzieci, które wymagają dużo opieki.
Mhm.
Pracuję na etacie w szpitalu, ale też prowadzę swoją działalność położnicą ze szkołą rodzenia i z wizytami domowymi, jako właśnie doradca laktacyjny czy położna środowiskowa, więc tych zajęć mam bardzo dużo. A z pasji uwielbiam góry, uwielbiam narty i spędzanie wspólnego czasu z dziećmi. To tak krótko o mnie.
Ekstra.
No.
Masz, masz bardzo dużo, jeśli chodzi o Twoje zajęcia. W ogóle ja też się bardzo cieszę i jestem Tobie wdzięczna, że dla mnie też znalazłaś czas, bo Kinga mi napisała, słuchajcie, że wbija mnie dosłownie w paręnaście minut, więc się streszczamy, bo wróciła do domu niedawno, za chwilę ma spotkanie ze swoim zespołem, więc tu też jest naprawdę wszystko w punkcik wyliczone.
Dokładnie.
Kinga, powiedz mi, proszę Ciebie, jak, jak się u Ciebie zaczęła historia z Forever? Czy Ty jako, jak, jak tylko się zetknęłaś z Forever, to zaczęłaś działać tutaj aktywnie, czy, czy chciałaś działać biznesowo, czy, czy bardziej jeśli chodzi o produkty, na początku się u Ciebie to zaczęło? Jak to wyglądało?
Wiesz co, u mnie to było, zaczęło się typowo produktowo, w sensie takim, że Forever do mnie pukało już kilka razy i kiedy mój syn był bardzo chory, w pierwszym roku życia był prawie osiem razy w szpitalu z zapaleniem górnych dróg oddechowych, zapaleniami płuc, oskrzeli, więc gdyby to się cały czas u nas ciągło, był zapisywany do żłobka, wypisywany i to tak było, że po prostu tam był dwa dni, a w domu dwa tygodnie. Więc ja rozkładałam ręce, też jako osoba medyczna i z rodziny lekarskiej pochodząca, no to po prostu już nie wiedzieliśmy, jak możemy mu pomóc.
Mhm.
No i te produkty do nas tak pukały, pukały, ale ja byłam totalnie na nie, że kto mi będzie ktoś wciskał takie produkty i w ogóle, więc nie, nie, nie. Natomiast takim punktem zwrotnym było to, kiedy po porodzie drugiej córy on miał ciężką grypę, razem ze mną ją przeszedł, potem było zapalenie płuc, a na końcu zaostrzył się A Z S i te produkty znowu do mnie zapukały. Ja powiedziałam, dobra, Zaufam, wypróbuję te produkty i zobaczymy, co będzie. Od razu jak gdyby zakupiłam pakiet, bo wiedziałam, że te produkty będziemy stosować, więc chciałam mieć zniżkę, a wiedziałam, że niczym nie ryzykuję, więc najwyżej się nie sprawdzą, oddam i będzie wszystko ok. I z moim takim pierwszym było zagwozdką to to, że zaczęliśmy to stosować i nagle zaczęło mu się pogarszać. Ja mówię, o nie, znowu te produkty nie działają, bambuko totalne, e, ktoś mnie chciał wrobić, ale zostało mi powiedziane, daj temu czas, to jest natura, w kilka dni nic nie zdziałasz.
Mhm.
Rzeczywiście, e, jak minęły dwa tygodnie, te wszystkie zmiany A Z S-owe zaczęły się wyciszać. On przestał się drapać, bo to był taki etap jego, gdzie on się drapał non-stop po nocy, był cały w ranach, w nocy się budził z płaczem, z bólem, tego wszystkiego.
Mhm.
Ja już nawet się zastanawiałam o jakichś bieliznach dla A Z S-owców, po prostu no, szukałam rozwiązań różnych, bo chciałam mu jakoś ulżyć w tym wszystkim. I później, kiedy to wszystko zaczęło się wyciszać, no to ja byłam już mega zdziwiona, nie, że to się, to się cofa. I po to było w marcu, natomiast na jesień, bo ten A Z S się właśnie tak w okolicy jesieni i wiosny najbardziej uaktywnia i to wyszło mu parę zmian, tylko już nie było to tak dokuczliwe jak te wcześniejsze. I potem od tamtej pory, od tamtej jesieni jest już przeszło sześć lat, kiedy my mamy ten A Z S w remisji. Nie ma żadnych objawów, normalnie się odżywia, normalnie jest aktywnym chłopcem, zbudowana odporność, nie choruje, a jak już gdzieś tam złapie jakieś przeziębienie czy coś, to trwa to naprawdę dwa dni i szybko się z tego wszystkiego wykaraska, bez gorączek, bez antybiotyków. I więc zaufałam tych produktów, a jeszcze bardziej mnie teraz jak gdyby to przekonało, znaczy może nie przekonało, ale udowodniło, że one zadziałały, kiedy zrobiliśmy badania, bo dorósł do testów alergicznych, rzeczywiście ta alergia w nim siedzi.
Mhm.
Alergia w nim siedzi, bo wyniki wychodzą wysokie, natomiast nie ma żadnych objawów i dla mnie to jest szok. Więc tak się zaczęła moja historia, ja zaufałam tym produktom i po prostu się w nich rozkochaliśmy i coraz bardziej odkrywałam nowe, na co nam pomagają, wspomagają nasz organizm, ale nie działałam biznesowo, w sensie działałam może tak z przypadku, jeżdżąc jako właśnie położna na wizyty domowe, gdzieś widziałam właśnie jakieś problemy skóry, no to cieszyłam się tym, że nam pomogło, to może komuś też pomoże i się tym dzieliłam.
Mhm.
Więc nagle okazało się, że ja to automatycznie zaczęłam polecać i zarabiać. Ale ten biznes dalej robiłam tylko i wyłącznie przy okazji. I dopiero później, po dwóch latach kliknęło mi, że można jednak tu zrobić fajne pieniądze. E, nie kosztem czasu z dziećmi, tylko robić to przy okazji właśnie mojego zawodu położniczego, bo na początku to tak, można powiedzieć, że wykorzystywałam, bo po prostu miałam osoby, spotykałam osoby, które miały jakieś potrzeby zdrowotne i chciały wspomóc ten organizm, szczególnie właśnie u noworodków, kiedy te zmiany są różne, a te nasze produkty są naturalne i e, nie mają tyle chemii, co, co po prostu inne produkty dostępne na rynku, więc mając je przetestowane na swoich dzieciach, na swoich maluchach, ja z czystym sercem sumienia jako położna je polecam, bo wiem, że są dobre, po prostu. No i tak się zaczął ten biznes i tak się zaczęło kręcić, kręci się już sześć lat minęło w lutym, odkąd jestem Forever.
Mhm.
Teraz też skupiłam się właśnie dużo na jak gdyby już działań biznesowych.
Mhm.
Zmniejszyłam etat do połowy i założyłam własną działalność, w sumie można powiedzieć, że dzięki Forever, bo jak gdyby wszystkie szkolenia z rozwoju osobistego spowodowały, że ja zyskałam pewność siebie, pewność w swoim działaniu i stwierdziłam, że nie boję się założyć tej działalności położniczej i będę robić to, co kocham, po swojemu. <laughs> Więc tak to się u mnie przewijało.
Mhm. Super. Właśnie to jest to, jest to że, że ten biznes też rozwija tak nas mentalnie i, i dodaje właśnie skrzydeł i takiej pewności siebie też w takiej pracy etatowej czy tam biznesowej, zależy jak, jak to wygląda, no nie?
Mhm.
No powiedz mi, czy, czy to, że jesteś położną, ja jestem w ogóle też z zawodu pielęgniarką, powiedz mi, czy to tobie ułatwiło to, że zostałaś tym menadżerem?
Mhm. Znaczy, wiesz co, może nie ułatwiło, ale na pewno dzięki temu też, że jestem położną, to no jednak wzbudzam zaufanie pacjentek, bo ten zawód już wykonuję od przeszło ponad dziesięciu lat i no i też mam z nimi kontakt, tak?
Mhm.
Są mamy, które właśnie są w domu z dzieciakami, chcą być z tymi dziećmi dalej, nie chcą wracać na etat, więc ja mam im do zaproponowania zdecydowanie coś więcej niż tylko produkty, bo mogą zmienić swoje życie. I większość dziewczyn w moim zespole to są właśnie mamy, które poznały ten biznes na macierzyńskim, na wychowawczym i nie chciały wracać na etat.
Mhm.
Więc ja wiem, ja nie wykorzystywałam położnictwa nigdy do tego, żeby ten biznes zbudować, natomiast cały czas dzielę się tym, co jest dobre, bo mam te produkty sprawdzone na siebie, na sobie, na swoich dzieciakach, dlatego z pełnym zaufaniem je polecam mamom, bo jeżeli ja, no nie ukrywajmy, influencerzy czy ci, co reklamują produkty w telewizji, nie zawsze ten produkt znają, używają.
Mhm.
Natomiast ja właśnie, będąc położną, chcę polecać produkty, które znam, które używam i które wiem, że tym mamom się sprawdzą, ale też zawsze, zawsze im zostawiam wybór, bo jak gdyby one same muszą decydować, czy chcą ich skorzystać z tego, czy nie.
Mhm.
Nigdy im tego nie narzucam i nie wciskam na wizytach, tylko po prostu zostawiam im wybór, bo zawsze, no dużo miałam takich pytań zawsze, czy na szkole rodzenia, czy na wizytach, a jakie kosmetyki dla dzieci, a od kiedy te kosmetyki możemy stosować, a jakie możemy stosować, więc o to i tak naturalnie te kobiety mnie pytały.
Mhm.
Więc dlaczego ja mam polecać firmę zupełnie, której nie znam, jak mogę polecać to, co znam, to, co przetestowałam na swoich dzieciach i to, co jest dobre. Więc tym
Tak, i to, to, to co daje też, to na co ma, mamy też gwarancję satysfakcji, że, że jeśli się nie sprawdzi, to zawsze to może mama oddać, a firma zwróci jej pieniądze, prawda?
dokładnie, to, to mnie właśnie przekonało.
A w aptece nie ma takiej... Mhm.
To było takim kropeczką nad i, że ja wypróbowałam tych produktów, bo miałam pewność, że jeżeli się nie sprawdzą, będę mogła je po prostu zwrócić.
Mhm.
Więc to było taką kropeczką nad i u mnie, więc też zawsze o tym mamie mówią, mówię, nie, że tutaj pójdziecie do mm, drogerii, kupicie po prostu preparaty najlepszej jakości, wydają Wam się, bo są najdroższe, a okaże się, że nie wiem, dziecko będzie miało alergię na to, albo nie będzie dobrze skóra reagowała i okaże się, że po prostu trzeba to zwrócić, a nie ma jak, nie?
No dokładnie.
Pieniądze będą wylane w błoto, więc jak gdyby nigdy nie wykorzystywałam biznesu położniczego do tego, żeby zbudować Forever, tylko bardziej jak gdyby ja to wszystko łączę i współgram i mam taką holistyczną opiekę nad tą mamą, nad tym noworodkiem, nad ich całą rodziną.
Mhm. Okej. A wiesz co, jeszcze mam takie pytanie, bo bardzo często słyszę takie, takie wytłumaczenia, a nie, wiesz, ja nie mam czasu, ja mam pracę, mam, mam też drugi etat, kiedy ja na to znajdę chwilę, a ty, słuchaj, tu jesteś mamą trójki malutkich dzieci, masz właśnie etatową pracę, masz też właśnie tą swoją, to, to doradztwo laktacyjne, więc tu też masz jakby drugie zajęcie.
Mhm.
Powiedz mi właśnie, gdzie ty znalazłaś ten czas, bo powiem tak, jeśli chodzi o mm, takie polecanie produktów, to na to nie trzeba jakoś wiele czasu, ale to, żeby zrobić ten awans menedżerski, to już wymaga dużego zaangażowania i du- dużego wkładu swojej pracy, więc powiedz mi, jak ty to zrobiłaś?
Mhm. Wiesz co, tutaj jest kwestia tego, żeby zadać sobie pytanie, co my chcemy rzeczywiście w tym naszym życiu mieć.
Mhm.
Bo jeżeli zadamy sobie pytanie, czy to życie, które jest teraz, czy my chcemy takiego życia za pięć lat? Ja odpowiadając sobie na to pytanie powiedziałam stanowcze nie. Ja nie chcę takiego życia, jak mam teraz, że ja biegam z dyżuru na dyżur, po nocnym dyżurze, idę do szkoły rodzenia, czy na wizyty jadę, bo to jest dla mnie za ciężkie, nie mając czasu dla dzieci.
Więc tutaj jak gdyby, jeżeli ktoś chce, to znajdzie ten czas, bo dobrze jest sobie zadać też pytanie, jak my ten czas wykorzystujemy w ciągu tych dwudziestu czterech godzin, które mamy, bo każdy ma tyle samo tego czasu. Czy my wieczorem siądziemy przed telewizor i będziemy oglądać, czy będziemy scrollować telefon, czy jak mamy siedzą na zajęciach dla dzieci, to plotkują między sobą, czy mogą właśnie ten czas poświęcić na swój rozwój, na swój biznes dodatkowo, tak? Bo ja właśnie takie momenty łapałam, kiedy siedziałam z dziećmi na treningach, na zajęciach, no to jest to półtorej godziny do wykorzystania, tak? Nie, nie, nie scrolluję, nie plotkuję, nie siedzę, tylko wykorzystuję ten czas pozytywnie. Więc ja to też gdzieś tak wszystko w międzyczasach, nie wiem, stojąc w korku, dużo też pracowałam w momencie, kiedy dzieci szły wieczorem spać, bo miałam tą przestrzeń dla siebie do działania. Nie jestem osobą, która lubi wstawać wcześniej, więc poranne działania mi nie wychodzą. Zdecydowanie wolę pracować, jak oni idą spać i tak wykorzystywałam. Natomiast sam awans menedżerski, no to już jest poświęcenie dużego czasu, bo, yy, bo jednak to jest wysiłek, to jest praca jak każda inna i trzeba tu poświęcić swój czas, żeby zyskać, mieć efekty. I ja odbyłam rozmowę z całą rodziną, czy chcecie, żeby nam się żyło lepiej, żeby mama miała więcej czasu dla was, więcej tego wspólnych wyjazdów, zabaw i tak dalej. Więc jak gdyby wszyscy się na to zgodzili, więc te cztery miesiące intensywnego pracy nad tym awansem to było dużo wyrzeczeń, dużo kosztów tymczasowych, ale ja wiem, że cholernie warto, po prostu warto, bo ja już widzę różnicę.
Mhm.
Widzę też to, że mogłam właśnie na te pół etatu przejść, więc tych dyżurów mam zdecydowanie mniej. Jestem w stanie to logistycznie ugrać, choć w logistykę nie ukrywam, jestem dobra, bo mając trójkę dzieci i każdy z nich gdzie indziej zajęcia i męża w pracy na etacie, no to gdzieś to wszystko trzeba ładnie ułożyć i gdzieś te właśnie mm, tą godzinkę zawsze gdzieś na to Forever e, znajdywałam, bo po prostu wiem, że nawet mały czas, e, mały czas, a e, systematycznie.
Mhm. Mhm.
I tak, tutaj właśnie awans jest raz na całe życie, więc ta praca wykonana przez cztery miesiące nie pójdzie na marne, bo w niektórych firmach jest tak, że jak nie robisz tam jakiegoś, nie wiem, obrotu, jakichś targetów czy coś, to z tego awansu się spada. A tutaj ten awans mamy raz na całe życie i ja teraz mogę, nie wiem, skupić się na dzieciach, ale ja już ten awans będę mieć cały czas. No i to jest też właśnie duży, duży plus i duży atut tej naszej firmy. A efekty nas rzeczywiście mogą zaskoczyć.
Mhm.
Ja już to widzę i po premiach, i po swoim rozwoju, więc jest za dużo do wygrania, żeby tego nie robić. O tak bym to wszystko powiedziała, żeby nie znaleźć tej godzinki dziennie. Ja sobie zawsze zadawałam takie pytanie, żeby siąść jeden dzień i spisywać na kartce, na co my poświęcamy czas. I zobaczymy, ile tego czasu przez te palce przelatuje po prostu.
No.
No dokładnie.
No.
Ty słuchaj, w zasadzie odpowiedziałaś na moje pytanie, <laughs> bo powiedziałaś, że było cholernie warto. Bo moim właśnie następnym pytaniem było to, czy warto. Więc widzicie, słuchajcie, że, że to jest tak, że robicie to mm, krótko, bardzo krótko ten, ten awans tak naprawdę trzeba tyłek ze przeproszeniem spiąć, żeby zrobić, ale, ale później ten awans już menedżerski daje no, takie podstawy do tego, żeby zacząć mieć biznes, nie biznes, tylko przepraszam, dochód pasywny.
Mhm. Mhm.
Więc, więc czy warto?
No, tego, tego na etacie nam nie będziemy mieć, nie? Ja przez te teraz miesiące, no nie ukrywajmy, miałam wyższą premię z Forever niż z mojego pół etatu w szpitalu.
Mhm.
E, mimo że jestem tam sześć razy po dwanaście godzin, no to to sobie można policzyć, ile to jest. E, I no, mi to też nie było tak, że ja zrobiłam ten awans hot tak, tak? Ja sześć razy, sześć lat jestem Forever i cały czas do tego awansu szłam. Musiałam się zbudować, wiele razy chciałam się poddać, ale cały czas mówiłam sobie o tym swoim dlaczego, e, dlaczego chcę to robić i dlaczego warto to zrobić.
Mhm.
I po prostu cały czas mnie to gdzieś trzymało, że jak niby gdzieś upadałam, to zaraz się podnosiłam. E, jak znowu chciałam to wszystko rzucić, bo po prostu to było, mówię, to nie dla mnie, to po prostu ja już mam dość, to zaraz znowu coś się zadziało i szło do góry. I nie odpuściłam po prostu. Nigdy się nie poddawaj w tym, co robisz, bo każdego dnia robiąc małe kroki, możemy dojść do naprawdę konkretnych celów, e, a nie ukrywajmy, miałam multum wyzwań po drodze, e, ale się nie poddałam po prostu. I zaczęłam właśnie tak jak miałam, przy tej trójce dzieci, w nieidealnych warunkach, z małą ilością czasu i też zawsze się zastanawiałam, skąd ja na ten czas, czas znajdę na samym początku, że przecież ja tyle robię, więc gdzie ja to...
Mhm.
Ale jeżeli się chce, to naprawdę ten czas się znajdzie.
Mhm. Super.
Mhm.
I teraz oczywiście też na laurach nie spoczywasz, prawda? Ale masz już ten komfort psychiczny, że ty już tak nie musisz pracować na tym etacie dużo, bo, bo tutaj dzięki Forever możesz pracować o wiele mniej, a o wiele więcej zarabiać.
Dokładnie. Dokładnie i robić to z taką lekkością i no i też zyskałam bardzo dużo czasu dla dzieci już i to widać, ja mogę z nimi każde popołudnie prawie spędzić, no nie licząc tych pojedynczych gdzieś dyżurów, co mam w miesiącu, ale na tym mi bardzo zależało, tak, żeby dzieci miały mamę, a nie kobietę, która wpada do domu, zawozi ich do przedszkola i leci dalej, nie?
Mhm.
Bo na tym to polegało, albo przekazywanie sobie dzieci w drzwiach z mężem.
Mhm.
No to teraz ty ich masz, ja jadę na wizyty, nie? I, i no, ja nie chcę takiego życia, po prostu. Ja chcę pracować na własnych warunkach, tak jak to czuję, ze swoimi wartościami, z lekkością yy, i po prostu mieć spokojną głowę, że finanse się będą zgadzać.
No dokładnie.
Super. Kinga, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Jesteś dla mnie niesamowitą inspiracją i też dajesz mi motywację do tego, żeby, żeby zacząć działać, bo ja teraz idę po swój awans pierwszy taki tutaj możliwy w Forever.
Mhm.
Dziękuję Ci pięknie za to, że zgodziłaś się na tą rozmowę ze mną. Jesteś niesamowitą osobą.
Dziękuję.
I życzę Ci wszystkiego dobrego i, i dalszych właśnie, dalszego rozwoju tutaj w Forever.
Dzięki wielkie, ja trzymam za Ciebie kciuki, żeby ten awans się dopiął, bo naprawdę jest warto. <laughs> No.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Pozdrawiam wszystkich.
Do usłyszenia.
Dobranoc.